Witamy serdecznie na uroczystym rozpoczęciu roku szkolnego.
Tradycyjny początek nowego roku szkolnego, także początek w jagiellońskiej SMS, co tylko potwierdza, że jako SMS stawiamy nie tylko na rozwój sportowy, ale także, a może nawet przede wszystkim na rozwój intelektualny naszych wychowanków.
No zgadza się, potwierdzam, to już jest ósmy rok naszej szkoły, funkcjonowania naszej szkoły. Z każdym rokiem szkoła na pewno się rozwija i staramy się coś zawsze szkole dać, jakąś wartość dodatnią. No wiadomo, to jest szkoła też klubowa i my mamy wpływ na to, co się dzieje w szkole. Tak jak wspomniałeś, wartość sportowa oczywiście jest ważna, natomiast w szkole liczy się wartość edukacyjna, wartość społeczna, wartość rozwojowa jako ludzi. Musimy pamiętać, że statystyka jest brutalna momentami i profesjonalnym piłkarzem nie jest zostać łatwo, natomiast chcemy, żeby każdy w tej szkole zdał maturę, żeby mógł później czy być przy piłce, czy kontynuować jako zawodnik profesjonalny lub nawet pełnić funkcje jakiekolwiek inne przy sporcie.
Zapytam w takim razie o zawodników, o uczniów w zasadzie chyba to byłoby bardziej adekwatne słowo. Ciężko ich zmotywować do nauki?
Nie, nie jest ciężko. Wiadomo, że to też dużo zależy jakby indywidualnie od każdego chłopaka, od każdego zawodnika, z czym zawodnik wyszedł z domu, z jakim poziomem wiedzy przyszedł do nas do liceum, bo musimy pamiętać, że no, chłopaki są u nas 4 lata, ale wcześniej też naukę podejmowali w innych szkołach podstawowych. Nie jest ciężko, natomiast wiadomo, że połączyć proces treningowy z nauką w sposób idealny to jest duże wyzwanie. My trenujemy w zasadzie cały czas w ciągu dnia, jeśli chodzi o klasy, które są w liceum. Gro chłopaków trenuje czy z drugim zespołem, czy z pierwszym zespołem i wtedy nie mogą uczestniczyć w tym procesie szkolnym, naukowym. Natomiast no, staramy się im w tym pomagać, żeby mogli to swobodnie łączyć.
To jeszcze zapytam, skoro mówimy tutaj o początku nowego roku szkolnego, warto wspomnieć postacie kilku absolwentów naszej SMS, którzy dzisiaj no, z powodzeniem kontynuują swoje kariery piłkarskie, jak chociażby Mateusz Kowalski, który w ostatni weekend zadebiutował w Serie A, Karol Struski, który tutaj kończył szkołę z wybitnymi notami, wybitnymi ocenami, a dzisiaj no, jest zawodnikiem reprezentacji Polski. Jak wy patrzycie na tych wychowanków, na tych waszych absolwentów, którzy opuścili już nie tylko jagiellońską SMS, ale także Jagiellonię, no i z powodzeniem kontynuują swoją przygodę w piłce?
Na pewno jesteśmy z nich dumni, że dobrze grają w piłkę, realizują się jako już piłkarze profesjonalni, ale też skończyli tą szkołę i zdali maturę, co jest też wartością dla nich w dalszej drodze życiowej.
Myślę sobie o ostatnim też roku szkolnym, poprzednim. Miłosz Matysik, Kuba Lewicki to też są chłopcy, którzy no, grają na wysokim poziomie i też tą szkołę z sukcesami kończyli, więc dla nas to jest duma. Chcemy, żeby tych chłopaków było jak najwięcej co roku. Staramy im się pomagać. Patrzę po waszych buziach i widzę tutaj klasę maturalną, z którą jestem tak związany dosyć blisko.
Pani dyrektor, za nami inauguracja kolejnego już roku szkolnego w jagiellońskiej SMS. Można powiedzieć, to już ten początek września wpisuje się już w taką naszą jagiellońską tradycję.
Dokładnie tak. Już ja nie liczę, który to rok. Będę skrupulatnie liczyć, jak dobrniemy do dziesiątki. Jeszcze troszeczkę nam brakuje, ale wtedy obiecuję, że będziemy obchodzić dziesięciolecie szkoły tak bardzo uroczyście.
Na ile istotne w rozwoju każdego człowieka, bo nie chcę mówić piłkarza, jest rozwój intelektualny?
Bardzo ważny, tak? W szkole kształtujemy swoją inteligencję, zdobywamy różne wiadomości, treści. To pomaga nam, chociaż młodzież uważa czasami, że zupełnie niepotrzebnie uczy się pewnych rzeczy, ale niestety życie pokazuje, że pewne umiejętności zdobyte w szkole są potem potrzebne w dalszym życiu.
Tak jak pani obserwuje tutaj z boku, jako pedagog, jako nauczyciel, czy także jako dyrektor, czy ciężko jest młodym sportowcom połączyć to życie zawodowego sportowca z życiem ucznia? Bo paru zawodników, którzy chociażby w ubiegłym sezonie zdobywali tytuł Mistrza Polski, także u siebie macie.
Tak, na pewno jest ciężko, to nie ulega wątpliwości. Taki czynny trening, można powiedzieć, na poziomie zawodowym i pogodzenie tego z nauką wymaga niezwykłej samodyscypliny od uczniów, ale jak życie pokazuje i uczniowie naszej szkoły pokazują, że można.
No właśnie, wrócę troszeczkę do tych waszych absolwentów, byłych wychowanków, ponieważ przykłady takich postaci jak Karol Struski, Mateusz Kowalski pokazują, że da się te dwa światy połączyć. Mało tego, da się nie tylko efektownie i efektywnie uczyć, ale także połączyć to z występami na boisku.
Tak, ja dodałabym jeszcze tutaj Jakuba Lewickiego, który też świetnie zdał maturę i cały czas uczestniczył w tych przez ubiegły rok w rozgrywkach Ekstraklasy.